W garażu mam dwutygodniowe zielonóżki. Tutaj mam jednodniowe brojlery. Niestety od razu widać, że jedno piskle jest, że dwa pisklaki były małe. To, ten, to i to. Ale tamto wlazło do poidła, zmarzło. No jest teraz pod lampą, ale generalnie zdziwię się, jeżeli dotrwa do jutra. Pisklaki były po 3,5 złotego. Transport się troszkę spóźnił, więc czekaliśmy 40 minut jeszcze, żeby je odebrać. No dzieciaki generalnie spełniają kryteria bycia kurczakiem, według mojej przyjaciółki, która uznała kiedyś, że zielonóżki to są przepiórki i ja ją robię w konia, mówiąc brzydko. Więc to jest kurczak, kurczak, legalny, żółty, klasyczny, proszę uprzejmie, to jest kurczak. No dobrze, dzisiaj mamy 17, poniedziałek, 10 sztuk.